Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam Was dzisiaj na filmik instruktażowy, na którym wyjaśnię Wam, czym jest Diablo trzy Clan League oraz w jaki sposób działa liga, jak zarejestrować się w niej, jak zgłosić wynik, jak rozegrać walki i tak dalej. Diablo trzy Clan League to spadkobierca największych polskich lig klanów z czasów drugiej części gry. Liga została stworzona przez założycieli między innymi Polish Clan League, Diablo dwa Clan League, administratorów polskiego serwera Diablo dwa Angrenost Realm, a także wielu innych organizacji, także tych o zasięgu międzynarodowym. Wielu założycieli ligi, w tym także wasz skromny i oddany karczmarz Ajantis, rozpoczęła swoją przygodę na Battle kropka necie jeszcze za czasów pierwszej części Diablo, a zatem organizatorzy posiadają sporą wiedzę dotyczącą turniejów w naszej ulubionej serii. Chciałbym przedstawić Wam dzisiaj stronę Diablo trzy Clan League i omówić nasz nieprawdopodobny, stworzony przez wielkiego maga świata Diablo, skrypt służący do obsługi turniejów w Diablo trzy. Za chwilę pokażę Wam wszystkie jego najważniejsze elementy. Już dzisiaj bowiem rusza pierwszy testowy sezon walk. Starajcie się traktować go mniej więcej tak, jak traktujecie serwery P T R, a zatem wiele może się jeszcze zmienić. Aby dołączyć do interesującej nas ligi, musimy najpierw założyć konto na stronie D trzy C L. Konto powiązane jest z forum ligowym, a zatem możecie za pomocą konta z forum zalogować się na stronie. Aby zarejestrować się, klikamy przycisk Zarejestruj w prawym górnym rogu, a następnie wypełniamy odpowiedni formularz, odpowiadając na wszystkie pytania. Po zarejestrowaniu konta musimy je jeszcze uzupełnić. Klikamy zatem na przycisk Profil i wypełniamy wszystkie pola, jeżeli oczywiście dotyczą one naszej osoby. Bardzo ważnym elementem naszego profilu jest Battle Tag. Każde konto na Diablo trzy Clan League może mieć przypisany do niego jeden Battle Tag, którego nie można później zmienić. Aby dodać Battle Tag do konta, wpisujemy go w polu poniżej, a następnie klikamy Zapisz. Naszym oczom ukaże się ekran przypominający nieco inwentarz postaci w grze. Widzimy, że kilka slotów w wyposażeniu naszej postaci jest pustych, a pozostałe obsadzone są przez różne przedmioty. Aby potwierdzić, że podany Battle Tag naprawdę należy do nas, musimy zalogować się do Diablo trzy i założyć na naszą postać wyposażenie dokładnie w tych miejscach, które zostały pokazane na schemacie. Rodzaj wyposażenia nie jest istotny. Może być to sprzęt używany przez nas na co dzień, sprzęt kupiony w domu aukcyjnym czy u handlarza w grze. Po uzbrojeniu naszej postaci według przedstawionego na stronie schematu musimy wylogować się z gry, aby zmiany zostały zapisane. Następnie klikamy na stronie przycisk Sprawdź i jeśli nasze wyposażenie zgadza się ze schematem, to Battle Tag został pomyślnie dodany do naszego konta.
Możemy teraz zapisać się do interesującej nas ligi. Aby to uczynić, klikamy na przycisk Liga na górze ekranu. Oczom naszym ukaże się lista wszystkich aktywnych lig. Aby dołączyć do niej, wybieramy po prawej stronie postać, którą będziemy w niej grali, a następnie klikamy Dołącz. Gratulacje! Właśnie dołączyłeś do ligi P V P w Diablo trzy. Po prawej stronie znajdziemy listę obecnych lig. Na razie widzimy tu tylko jedną ligę, ale później pojawi się ich więcej, na przykład liga dla graczy z niższym poziomem doświadczenia, czy liga dla postaci hardkorowych. Po kliknięciu na nią wyświetli nam się aktualny ranking graczy. W kolumnie Battle Tag znajdziemy listę graczy uczestniczących w lidze. Po kliknięciu na Battle Taga będziemy mogli przejrzeć profil gracza na stronie Diablo trzy Clan League. Klikając na tarczę obok Battle Taga zostaniemy przeniesieni do profilu gracza w serwisie battle kropka net. W nawiasie znajdziemy natomiast tag klanu, do którego należy dana osoba. Kolejna kolumna przedstawia klasę, którą gra określony gracz. Następne kolumny to ilość wygranych walk, ilość przegranych walk oraz procentowa ilość zwycięstw. Kolejna bardzo ważna kolumna to ilość punktów gracza. Każda osoba rozpoczyna grę w lidze z tą samą ilością punktów. Za zwycięstwo w walce gracz otrzymuje określoną ilość punktów, a za przegraną traci je. Ostatnia kolumna służy do wyzwania innego gracza na pojedynek. Zielona liczba wskazuje na ilość punktów, które otrzymamy w przypadku wygranej, a czerwona ilość punktów, które stracimy, jeśli przegramy walkę z daną osobą. Ilość tych punktów jest uzależniona od naszej pozycji w rankingu oraz od pozycji przeciwnika. Jeżeli przeciwnik jest wyżej niż my, to za wygraną otrzymamy więcej punktów. Jeśli jednak przeciwnik jest niżej niż my, to ilość punktów będzie mniejsza. Po wyzwaniu przeciwnika kolumna ta będzie pusta. Po raz kolejny walkę z nim będziemy mogli stoczyć dopiero za kilka dni. Na górze ekranu znajdziemy także odnośnik do wszystkich zaplanowanych w danej lidze walk. Aby wyzwać innego gracza na pojedynek, musimy kliknąć na przycisk Wyzwij na liście graczy w danej lidze. Następnie, wykorzystując forum ligowe, gadu-gadu czy po prostu wykorzystując battle tag przeciwnika i pisząc do niego w grze, umawiamy się na walkę. Rozgrywka trwa do pięciu zwycięstw. Gracze ustawiają się na przeciwległych końcach areny i walka rozpoczyna się, gdy oboje napiszą GO. Podczas walki zabronione jest powracanie do miasta oraz wychodzenie z gry. Można natomiast używać mikstur leczących. Po rozegranej walce obaj gracze klikają na określone wyzwanie na liście w menu po prawej stronie i na stronie ze szczegółami walki podają jej wynik. Jeśli podany przez obu graczy wynik jest zgodny, mecz zostaje uznany za zakończony.
Jeśli macie taką możliwość, to polecam Wam nagrywać filmy z walk za pomocą programów takich jak na przykład Fraps. Na pewno ułatwi to wyjaśnienie różnych kwestii spornych, a przy okazji można będzie pochwalić się soczystymi fragami. Pozycje na liście wyzwań po prawej stronie mogą przybierać różne kolory. Kolor standardowy, czyli brązowy, oznacza, że żaden z graczy nie zgłosił jeszcze wyniku, a walka nie została rozegrana. Kolor zielony oznacza, że my zgłosiliśmy już wynik walki, ale nie zrobił tego jeszcze nasz przeciwnik. Kolor niebieski oznacza natomiast, że wynik został zgłoszony przez przeciwnika, a nie przez nas. Kolor czerwony wskazuje na konflikt i występuje, gdy gracze podadzą inne wyniki danego meczu. W takiej sytuacji należy skontaktować się z operatorem D trzy C L, który podejmie odpowiednią decyzję. Pod listą aktywnych wyzwań znajdziemy przycisk, który przeniesie nas do strony zawierającej listę wszystkich naszych wyzwań, także tych zakończonych. Klikając na wynik danego meczu, ujrzymy stronę ze szczegółami walki. I to wszystko, co powinniście wiedzieć, aby wziąć udział w rozgrywkach Diablo trzy Clan League. Pamiętajcie, że obecna liga to jedynie testy. W przyszłości opracowane zostaną specjalne zasady, dzięki którym walka stanie się bardziej wyrównana. Dodane zostaną także inne ligi odpowiadające gustom i stylowi gry różnych graczy. Jeśli macie jakieś sugestie, a powinniście mieć ich wiele, zgłaszajcie je na forum Diablo trzy Clan League. A tymczasem do zobaczenia na arenie i good luck i have fun!